Decydując się na ekologiczne gospodarstwo, trzeba się przestawić całkowicie na tą ekologię, tak samo ze sposobem i trybem swojego życia. Rośliny nie rosną na nasze życzenie, tylko według swojego rytmu, który jest już od wiek wieków. I do tego my musimy się przyzwyczaić, przystosować, pogodzić się z danym rytmem, jakim jest rolnictwo ekologiczne.
Produkcja ekologiczna to zdrowa żywność. Żywność, która jest produkowana metodami tradycyjnymi. Obecnie na rynku jest zapotrzebowanie na taką żywność.
Gospodarstwo ekologiczne działa na takiej zasadzie łańcuchowej. Trzeba mieć swój nawóz, czyli obornik, różne mieszanki, które służą na przeoranie. Dzięki temu bez nawozów sztucznych może wszystko na nich urosnąć. Czyli potrzebne są zwierzęta w gospodarstwie ekologicznym. U nas jest krowa czerwona polska, są króliki, są kury.
Działanie uczestnictwa rolników w systemach jakości żywności objęte programem rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego skierowane jest do rolników, którzy wytwarzają produkty przeznaczone do spożycia przez ludzi w ramach określonych systemów wspólnotowych i systemów krajowych.
Środki na dofinansowanie uczestnictwa rolników w systemach jakości żywności wyniosą w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego ponad sto milionów złotych w skali całego kraju. Z tej pomocy skorzysta ponad sześćdziesiąt tysięcy gospodarstw rolnych. Szacujemy, że w Małopolsce Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wypłaci prawie cztery miliony złotych.
Działanie uczestnictwa rolników w systemach jakości żywności pozwala odzyskać rolnikom koszty poniesione na kontrole przeprowadzane w ich gospodarstwach przez jednostki certyfikujące.
To są znaki wspólnotowe, które są określone przez Unię Europejską i to jest gwarantowana tradycyjna specjalność, to jest chroniona nazwa pochodzenia, chronione oznaczenie geograficzne. Również bardzo istotnym znakiem przez Unię uznawanym jest produkt ekologiczny. On jest najbardziej u nas popularny. Oczywiście są też krajowe znaki, to jest integrowana produkcja, jakość tradycja oraz system produkcji wołowiny.
Nasze gospodarstwo ma prawie sześć hektarów. Pracujemy głównie w tej chwili z mężem, oprócz tego mąż jeszcze pracuje poza gospodarstwem. Pomagają dzieci. Mamy różnorodność w naszym gospodarstwie, począwszy od ziemniaków, kapusty, buraczków, marchewki, fasolki, pomidorów, ogórków, pszenica, pszenżyto, owies.
Pomoc unijna i krajowa jest niezbędna, gdyż póki co koszty tej produkcji są wyższe. Wynika to między innymi z konieczności dodatkowych kontroli, a rynek tej żywności o wysokich standardach dopiero w Polsce się rozwija.
W Małopolsce zostało pozytywnie rozpatrzonych trzy tysiące osiemset wniosków o płatność i zostało wypłacone dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Wnioski o przyznanie pomocy można składać do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Każdy, kto otrzyma taką pozytywną decyzję o przyznaniu płatności, może się ubiegać o zwrot poniesionych kosztów przez okres pięciu lat.
Poza dbałością o własne zdrowie i podniebienie, takie produkty jak bryndza podhalańska, jak bundz, oscypek, karp zatorski, kiełbasa myśliwska, to są nasze polskie produkty, które od zawsze były z nami. Powinniśmy zadbać o to, żeby one nie zniknęły z naszych stołów i z naszej historii.